Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Tak, dzisiaj to mówię ja, ponieważ skończyły się już filmiki od, od widzów. Także apeluję do Was, jeżeli macie ochotę wystąpić u mnie, to, to wysyłajcie mi na maila te filmiki. Jak na razie było ich dwanaście? dwanaście chyba. Dobra. Atari Retro Fan, congratulations on passing one thousand subscribers. Jak to wyciągnąłem już z pudełka, zobaczyłem, no to pierwszą rzecz, jaką zrobiłem, to złapałem za telefon i zadzwoniłem do Rosy z kanału K R G Kącik Retro Gracza. Zadzwoniłem połączeniem wideo na WhatsAppie. Oczywiście kamera skierowana na, na, na to. Rosa odebrał, no i mówię mu, podekscytowany jak diabli, mówię: Piotrek, patrz co dostałem, chłopie, kurde, na tysiąc subów, wysłali mi z YouTube'a. Piotrek w szoku. Piotrek w szoku zaczął dopytywać, ale co, jak, dlaczego, kurde, jakie fajne, przecież to wysyłali od dużo większej ilości subskrypcji, nie wiem, zaczęli teraz od tysiąca, o co tu chodzi? No i chwilkę z Piotrkiem pogadaliśmy, popodniecałem się niesamowicie, Piotrek oczywiście zazdrosny w diabły. E, rozłączyliśmy się, bo już mnie tam dzieciaki wołały, bo akurat no, musiałem obiad zrobić najzwyklej w świecie. E, zlazłem do kuchni, e, tam zacząłem mieszać sos, makaron gotować, no i podchodzi do mnie Zuzia. No i Zuzia się pyta, tato, a skąd oni mieli twój adres? Ja mówię, Zuzia, nie zadawaj głupich pytań, przecież wiesz, że tata zarabia na YouTubie. No i żeby zarabiać, musiałem podać wszystkie dane, wysłać skan dowodu, podać numer konta, także oni adres mają, Zuzka, nie zadawaj takich pytań w ogóle. Zuzka powiedziała, ok, no i potem sobie poszła, poszła na górę, a ja tak stoję <laughs> i jak mi się zrobiło głupio, bo tak stoję i myślę, mówię, kuźwa, przecież ja to z paczkomatu wyciągałem. <laughs> Kumacie? No i w tym momencie dosłownie minęło, nie wiem, dziesięć piętnaście sekund, dzwoni telefon. E, patrzę, połączenie konferencyjne WhatsApp, e, a na wyświetlaczu Rosa i Raven. Wszystko stało się jasne. Odbieram ten telefon, <laughs> przeciągam palcem, no i, i mówię, zaczynam, zaczynam rozmowę. Wy ciule. <laughs> Także dałem się po prostu, dałem się zrobić z tym. Łyknęłem jak młody pelikan, <laughs> że to jest dla mnie od YouTube'a, a to po prostu chłopaki wpadły naprawdę na, na bardzo miły, fajny pomysł, żeby jakoś tak, no, no zrobić coś na te nasze tysiąc subskrypcji, które już tam jakiś czas temu żeśmy e, osiągnęli. E, no i zarówno Raven, zarówno K R G, jak i ja mamy, czy też właściwie będziemy mieli, bo nie wiem, czy już Piotruś ma, czy nie, napiszę w komentarzach. W każdym razie będą takie trzy Jednego z nich mam ja i, i powiem Wam, <laughs> że jest mi wstyd, że tak się dałem nabrać, bo kurde, chyba od stu tysięcy dopiero dają, a ja to łykłem. Ale tak teraz już poważnie mówiąc, to strasznie się cieszę, że mam takich kumpli, e, którzy, no widać, że jestem w jakiś sposób dla nich też spoko, spoko gościem, że, że mnie lubią, że mnie szanują i że postanowili mi też zrobić taki prezent i, i nasza, nasza trójka trzech wielkich youtuberów retro e, ma, ma coś takiego. E, pokażę Wam to jeszcze raz z bliska, ale jeszcze słówko do Konrada aka Rentona. Nie dałeś się gościu zrobić od samego początku. <laughs> Jesteś, jesteś gość. E, no i co? Chłopaki, bardzo Wam dziękuję, a Was jeszcze zapraszam na dosłownie chwilkę zobaczenie tego z bliska. Ale przyznajcie, że prezentuje się to ślicznie. Podejrzewam, że Konrad jako jedna z nielicznych, jeżeli nie jedyna osoba, kapnął się od razu, ponieważ no kurde, jak się spauzowało mój film i tak się pooglądało dokładnie, może teraz też to widać na tym nagraniu, no widać, że to, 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 to właśnie, to jest z drukarki trzy D. No na YouTube na pewno takich nie wysyła, ale, ale no ja się w tym, w takiej, tej, tej takiej ekscytacji, jak zobaczyłem Y T Polska i zacząłem to wyciągać, no dałem się po prostu najzwyklej w świecie <laughs> nabrać, ale strasznie się z tego cieszę, naprawdę będzie w zaszczytnym miejscu stało, no i przypominało mi tą, tą walkę o te tysiąc subów, który, ka-, którą, którą każdy z nas albo toczył, albo jeszcze toczy. No i tyle. E, przepraszam za mało materiału w tym tygodniu, ale mam pewne chorobowe problemy rodzinne i dlatego tak wygląda, ale myślę, w przyszłym tygodniu wrócimy już na odcinek codziennie. Dobra, trzymajcie się, na razie.